Widzowie, dzisiaj nagrywamy kolejny odcineczek. Dzisiaj nagrywamy kolejny odcineczek. Nie wiem, po co ja dwa razy to mówię. Nie wiem sam. I zagramy se w nokaucika. I zagramy se.
Sieman, widzowie.
I zagram se.
<laughs>
Czekajcie, popatrzmy, widzowie, jakie tu mam misje. Zagramy se Larem i Lori. Lary i Lori, potęga świata. Dzisiaj fajna mapka. O, widzowie, i w ogóle na odcinku otworzymy te 8 gemów. Jutro mamy podwajacze.
Gówniane.
I nagrywamy. Lecimy z tym odcinasem!
Ale to więc to lepsze dostanie, bo ja trafiłem mityka.
I nagrywamy ten odcinek. O, zapomniałem. Żeby było lepiej, to trochę przyciszyłem grę. Tą Biby przydałoby się załatwić. Bi, martwa, martwa bi. Dobra, dobra widzowie. Kurczę, klepiemy ich. Ale widzowie, po prostu moi są słabi. Niestety, niestety, ale tak. Niestety moi są słabi. I przegraliśmy. I jak to przegramy, to będzie niedobrze. Dobra. I co tu się stanęło? Widzicie to, widzowie? No ja sobie tylko patrzcie, widzowie. Ja se klikam rundkę. A tu widzicie, co się dzieje?
Ktoś nie umie grać.
I widzowie. O, jestem na 27 karnecie, widzowie. Epic, proszę, żeby podskoczyło na mitykala. Mityk! Widzowie, co mi wypadnie? Jak to będzie nowa postać, to będzie.
3,
Dobra, poczekajmy, widzowie, aż mrugnie 3 razy. Dobra, raz, widzowie.
2,
2, 3 i 4, żeby był epic.
no we.
I...
I o.
Grej! Grej! Widzowie, Greya trafiłem!
Greja!
Greja, widzowie, trafił!
Greja!
Greja trafiłem, widzicie?
Greja!
Greja.
Jaki fart!
I zagramy se tym Grejem
On jest taki OP, że
z moim bratem i moim kolegą. Gramy. Ja chciałem kiedyś, ale mój brat miał większego farta, bo mu wydropiła Charlie i ten. Ale mi
ja też chcę Greja, ja go kocham.
I widzowie, jak widzicie, mój kolega mówi, że kocha Greya, ale dlatego, że teraz dostałem Greya, to teraz na 100% z legendara mi nie wypadnie postać. Mi postaci nie trzeba, ja chcę tylko jakiś legendarny skinek. Mi wystarczy legendarny skinek. I Grey jest słaby moim zdaniem. A dla mnie. I każdy umie każdym grać. I dałem się zabić. Widzicie, widzowie, jakim jestem głupkiem. Trafiłem nowego zadymiarza. I ta będę częściej z tym mruganiem. Ale mój brat, patrzcie, wydropił legendara Groma, wydropił Charlie i jeszcze do tego Kieła. A to są mocniejsze postacie niż ten. Patrzcie, ja dostałem nie za mocnego Chucka. On dostał taką mocną Charlie i wiecie kogo. I kurczę, Piper ma gadżet, tylko nie to. I przegraliśmy to, widzowie. Niestety była przegrana. A to bardzo źle, bo jak na sam start, patrzcie widzowie, na sam start stracić puchary, co to ma być? Ja chyba se, widzowie, na sulko zagram. Ten karnet przynosi takie szczęście, uwielbiam. Miejmy nadzieję, że z legendara mi coś dobrego wydropi. I mojemu bratu też i koledze też. Ale to dopiero w czwartek mamy tego. Muszę se bez mojego brata i kolegi zagrać, żeby zobaczyć, jakie ma naprawdę moce. Zagrajmy na solo. I wypróbujemy tego Greya. Póki co jest słaby. Gdyby miał, bo gdyby się dało, to bym mojemu bratu oddał. Dla mnie Grey jest słaby. Lub koledze. <clears throat> I gramy tą rundkę. Fajna mapka się trafiła. Jak na pierwszą postać nową. Zawsze ten Grey w rundkach mnie tak wkurzał. Miejmy nadzieję, że tutaj będę innych graczy też tak denerwować, jak on mnie.
I widzowie, jest źle. Patrzcie.
U mnie dobrze.
Leci nowy zadymiarz. A tutaj, o, okazuje się, że słaby. To. Dobra. Jakim cudem, widzowie, on mnie zabił? Jak? Jak on to zrobił? Tylko 4 pucharki na nowej postaci? Co to ma być, widzowie? Nie, ja się na to nie pisałem, widzowie. Potem będę robił dużo misji, bo muszę być na 50. w karnecie. I gramy. Miejmy nadzieję, że botów nie będzie. Ale szkoda, że nagrywam 7 minut, a jeszcze Star Dropa nie zdobyłem. A! Zaraz, zaraz narobię do gaci. O, widzicie, widzowie? Naprawdę, zaraz narobię do gaci. Patrzcie, niby farcik. Tak, dobrze, fajnie, że mi wypadł zadymiarz, ale szkoda, że jest słabym nubem. To jest bambik. To jest bambik, nie zadymiarz. A ja nie lubię bambików. Bambik. O, tam mamy, wiecie kogo. Widać kogo. Ja bym tutaj sobie zabił, widzowie. No łatwo. Kurczę, widzowie, ta Bi mnie zaklepała. Kolejny star drop. Będzie nie mityk. Teraz proszę, żeby mi wypadł jakiś skinek do Greya. Skinek, please. A bądź do Dynamike'a też jest dobrze. Fajna ma.
Antek, chodź do nas.
I teraz kolega mnie prosi, żebym z nimi zagrał. Zobaczę. A wiem, co ten gadżet robi, więc zagram se z kolegami.
Ale czekaj, jeszcze teraz nie.
Na razie jeszcze nie pomówią, żeby nie. I se zagramy. I widzowie, niedługo kończymy odcinek po tej rundce chyba. Będziemy musieli kończyć, ale w następnym odcinku. A dobra, widzowie, jak pod tym filmem zostawicie 10 łapek w górę, to będę robił 2 odcinki dziennie i jeszcze do tego daily. Czajcie, ile to jest. Dla mnie to dużo pracy.
Ale wy jak tak chcecie, to musicie się postarać wy też. Nie ma, że tylko ja będę się starać. Tak kolorowo nie będzie, widzowie. I uciekamy sobie. Tak kolorowo, widzowie, nie będzie. Widzowie. O, Power Cubesiki. Mam, widzowie, Power Cubesiki. On mi dał Power Cubesiki, widzowie. To szacunek dla tego człowieka. Serio szacunek. Został mi chyba Nita do pokonania. No. Można się... Sam się pokonał? Ja się cieszę normalnie, widzowie. Mi się tam podoba, widzowie. Mam dopiero na nim trzecią, ale ja się zdziwiłem, że nowy zadymiarz mam. Dobra. To pa, widzowie, widzimy się w następnym odcinku.